Witajcie. Chciałem Wam dzisiaj zaprezentować Hyundai'a Tucsona. Samochód pochodzi z 2004 roku i wyposażony jest w silnik diesla o pojemności 2 litrów i mocy około 113 koni mechanicznych. Poprzedni właściciel ten samochód posiadał przez ponad 14 lat. Auto jest uszanowane i zadbane. Auto stoi na ładnych 16-calowych felgach aluminiowych. Na aucie znajdziemy szare listwy ozdobne, które dodają tutaj uroku oraz terenowego charakteru. Na listwie bocznej znajdziemy napis Hyundai. Napis ten jest wytłoczony w tym plastiku. Na dachu znajdziemy ładnie wyglądające i funkcjonalne relingi dachowe. Z tyłu poza świecącymi emblematami znajdziemy chromowaną listwę ozdobną. Uwagę, iż mamy możliwość otwarcia samej szyby bagażnika. Ułatwia to wyciągnięcie bagaży, jeżeli mamy bagażnik załadowany do pełna. Auto stoi na ładnych 16-calowych felgach aluminiowych. Z przodu znajdziemy światła przyśmigielne. Bagażnik jest duży i pojemny, spokojnie mieszczą się 4 koła zimowe. Fotele tylne możemy złożyć. Tworzy nam się całkowicie prosta powierzchnia ładunkowa. Mamy też tutaj zaczepy Isofix. Również haczyki, które możemy wykorzystać przy włożeniu bagaży. Z boku znajdziemy gniazdo 12V, do którego możemy podłączyć na przykład lodówkę. Z drugiej strony znajdziemy siateczkę na drobne przedmioty. Na dnie bagażnika właściciel wyłożył sobie wkładkę, aby bagażnika nie zbrudzić. Pod nią znajdziemy ładny, czysty dywanik oraz haki do kotwiczenia naszego ładunku. A pod dywanikami jest taka otwierana klapka, pod którą znajduje się pełnowymiarowe koło zapasowe oraz komplet gaśnicy, trójkąta oraz podnośnik. Na tylnej kanapie znajdziemy naprawdę sporo miejsca, wygodnie usiądą nawet osoby o wyższym wzroście. A tapicerka wykonana jest z ładnego, jasnego weluru.
Podłokietnik jest rozkładany, a w nim znajdziemy miejsce na kubek z napojem. W tunelu środkowym znajdziemy gniazdo 12 V, do którego możemy podłączyć ładowarki, a pod nim znajduje się popielniczka. W oparciach foteli znajdziemy praktyczne kieszonki. W jednym, jak i w drugim. W boczkach drzwi również znajdziemy wnęki, które wyprofilowane są w ten sposób, że spokojnie włożymy tutaj dużą butelkę z napojem. Pasażerowie siedzący z tyłu mają swoje źródło światła. Z przodu miejsca również jest naprawdę dużo, a tapicerka jest zadbana. Naprawdę ładnie wygląda tutaj połączenie kremowego, bardzo jasnego kokpitu z czarnym środkiem. Po otwarciu drzwi znajdziemy nakładki progowe zabezpieczające próg przed porysowaniem. W drzwiach przednich, przy klamkach do zamykania drzwi znajdziemy wnęki na drobiazgi, a poniżej schowek, tak samo jak w tylnych drzwiach, wyprofilowany pod butelkę z napojem. Fotel kierowcy regulowany jest na wysokość, jak i pod kątem. Pod fotelami znajdziemy praktyczne kieszenie, w które możemy wrzucić drobne rzeczy i schować. Z przodu znajdziemy elektryczne szyby przednie oraz tylne, centralny zamek, wyłącznik szyb tylnych oraz regulacja lusterek, która również odbywa się elektrycznie. Po lewej stronie kierownicy znajdziemy pokrętło do regulacji siły podświetlenia zegarów, włącznik świateł przeciwmgielnych oraz regulacja wysokości świateł. Na konsoli środkowej znajdziemy zegarek cyfrowy, poniżej nadmuchy oraz włącznik ogrzewania szyb oraz świateł awaryjnych, włącznik świateł przeciwmgielnych tylnych, pod nimi radio CD MP3, praktyczna wnęka, do której idealnie pasują smartfony, wyłożona taką gumą, aby nam się ekran nie porysował, oraz panel do sterowania klimatyzacją. Klimatyzacja jest w pełni sprawna i nabita. Poniżej znajdziemy gniazdo 12 V oraz popielniczkę i kolejną wnękę na drobne przedmioty. Idąc tunelem środkowym znajdziemy miejsce na drobne do koszyka, kolejne miejsce na kubki z napojami oraz regulowany podłokietnik, który możemy regulować sobie na wysokość. W ten sposób lub tutaj, w którym znajdziemy dwa schowki. Jeden taki płytki oraz drugi głęboki. W podsuficie znajdziemy źródła światła oraz schowek na okulary, a na zasłonce przeciwsłonecznej ukryte lusterko pod zasłonką.
Pod względem bezpieczeństwa znajdziemy tutaj 6 kurtyn powietrznych. Kurtyny przednie, kurtyny środkowe oraz kurtyny tylne, boczne poduszki powietrzne, poduszkę powietrzną kierowcy oraz pasażera. Zadaniem jest skierowanie nadmuchów w drzwiach bocznych, które ułatwiają odparowanie szyby. Warto też zwrócić uwagę na wielkość lusterek. Są one ogromne, a cofanie na nie to czysta przyjemność. Pod kierownicą znajdziemy taki długi schowek. Na zegarach znajdziemy cyfrowy wyświetlacz kilometrów. Pokazuje on przebieg samochodu, który wynosi 278 tysięcy kilometrów. Kilometry chwilowe, zasięg na baku, jaki możemy zrobić, średnie spalanie, kilometry chwilowe B. Same zegary są proste i czytelne. Z boku znajdziemy obrotomierz, na środku prędkościomierz, a po prawej stronie wskaźnik ilości paliwa oraz temperatury płynu chłodzącego. Pod maską znajdziemy silnik diesla o pojemności 2 litrów i mocy 130 koni o oznaczeniu CRDi. Znajdziemy też tutaj informację o rozrządzie, który był wymieniony na 187 tysięcy kilometrów. Ponadto do auta posiadam komplet książek serwisowych, kluczyków oraz pilotów zdalnego zamka.